Witam, tutaj Panisiu pięćdziesiąt trzy, to jest pierwszy, yy, albo zapowiedź nowej serii yy, z chlebem oraz melonem. Yy, I tutaj będziecie mogli zagrać ze mną. Piszcie yy, pod tym filmem komentarze, będzie losowanie, yy, kto ze mną zagra w jakąś grę do wyboru przez was. Znaczy, yy, czy też tryb jakiejś gry i w ogóle. Y, odcinek do piętnastu minut. Y, no. I to jest tak jakby pierwszy film. Ale konkurs z tamtego konta y, będzie, że tak powiem. Y, tylko że najpierw y, zrob-, tylko że najpierw muszę, y, muszę tak się trochę ogarnąć ten nowy kanał. No i będzie później y, ten konkurs. I to będzie na takiej samej zasadzie, że trzeba zasubskrybować oraz y, trzeba napisać jakiś komentarz. Y, dobra, więc słyszycie, pies mi szczeka, to, to by było na tyle. Żegnam się z wami. BreadMelon, Bread Melon, cześć.